Cześć, cześć, siemanko.
Hej! No i wreszcie ktoś w dresach!
No a jak?
Cześć! Przed spa dobrze jest wypić drinka.
Open Estate dla mnie to przede wszystkim super atmosfera i bardzo pozytywni ludzie.
Praca w Open Estate dla mnie to sama przyjemność, wsparcie i współpraca. Takiej pracy można sobie życzyć.
Udało się.
Niezła jest. Ale zobacz ten taniec.
Aplauz. Pracuje mi się naprawdę świetnie. Jest super atmosfera, bardzo przyjaźni ludzie. Jestem mega zachwycona, że zmieniłam pracę właśnie na Open Estate.
Can I have your attention, please? Come dance with me. Yeah, move your feet. I just wanna get
W Open Estate liczy się refleks.
real loud.
A oni są tam, okej.
No ładnie wyszło.
No.
No.
Real loud.
To jest wstęp tylko do wspaniałej historii. Nie da się jej napisać samodzielnie, trzeba to zrobić w zespole. Mam nadzieję, że jak największym. Także zdróweczko!
You make me go loco, baby. She makes me go, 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 go. Roll the windows down, yeah, I love to hear the sound of the bass in my face. Yeah, I like it real loud. Real loud. I like it real loud.